Hej moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj jest kolejny nowy odcinek z serii News, a dzisiaj zajmiemy się małym newsem, który wczoraj pojawił się na stronie console world of tanks kropka com. Mianowicie powraca event, który był już kiedyś, mianowicie wraca do nas Lunar, tylko teraz nie na Księżycu będziemy walczyć, ale na Marsie. E, moi drodzy, tak jak tutaj Wargaming pisze, podbiliśmy Księżyc, a w tym roku mierzymy jeszcze dalej. Wyruszcie na Marsa, nowe kamieniste pole bitwy pełne czerwonych skał, doładowań i nie tylko. E, moi drodzy, e, tak jak możecie, możecie tutaj przeczytać, zdobądźcie wolne P D i wytrenujcie załog-, załogi dowolnego państwa w swoich M dwadzieścia cztery Lunar Chaffee podczas krótkiej wizyty na czerwonej planecie. Za grę w, tych, y, w tym evencie do-, otrzymamy właśnie tutaj medal. Tutaj mamy taki pokazany. Czyli życie na Marsie? No ciekawe. A jak to będzie wyglądało? Otóż, moi drodzy, tak. No, no ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało już w samej grze. No, jakieś tutaj spotki mamy kosmiczne i w ogóle tutaj Mars i w ogóle o, Lunar widzimy. Zobaczcie, jak to wygląda. Moim zdaniem dość fajnie to wygląda. No fajnie, fajnie, fajnie. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało już na samej konsoli. O, Lunar jest ponownie, super. Mi tym się fajnie grało. No zobaczcie, tutaj rampy mamy już pokazane. Fajnie, fajnie. E, moi drodzy, kiedy to wchodzi? Od trzydziestego pierwszego marca do trzeciego kwietnia będziemy mieli to. E, po skończeniu całego eventu Chaffee, Lunar Chaffee zostanie usunięty z naszego garażu. Nie opłaca się go sprzedawać, bo nie dostaniemy za niego nic. Kompletnie nic, on jest darmowy, a więc e, cóż, po skończeniu eventu załoga trafi nam do koszar. Automatycznie czołg zniknie z garażu, a czołg, czołg, o, tak. Czołg zniknie z garażu, a załoga trafi do koszar, a materiały eksploatacyjne po zakończeniu wydarzenia zostaną odesłane do magazynu. Także moi drodzy, no, cieka- kolejny ciekawy evencik na, na konsolę nam się szykuje. No cóż, tylko czekamy, jak to będzie wyglądało. Także moi drodzy, widzimy się w kolejnych materiałach. Nie zapomnijcie zostawić lajka pod tym materiałem, zasubskrybujcie mój kanał. Również wbijajcie na stronę Ricochet Info, tam macie dużo cieka- ciekawostek na temat WOTA konsolowego, czy też pecetowego, jak i dużo innych gier. Także moi drodzy, ja się z wami żegnam. Hej ludziska!